Witamy wszystkich. Jesteśmy teraz nad jeziorem Broczyno. W miejscowości tej odbywał się parę dni temu festiwal Pol and Rock, o którym pewnie wszyscy słyszeli. Nagrywam ten film w momencie, kiedy jest wielka afera ekologiczna ze skażeniem Odry. No i sytuacja jest tam bardzo ciężka i chciałem zwrócić uwagę na to, co zostało nad jeziorem Broczyno po tym festiwalu. Słuchajcie, zobaczcie sami, tutaj też jest po prostu tragedia. Mamy pełno śmieci po festiwalowiczach. Tak. To jest to, co pozostawało tutaj po krzakach. Dalej nie będę wchodził, bo jest po prostu pełno odchodów po ludziach, którzy obozowali nad jeziorem. No jak to wygląda, to zaraz postaram się Wam pokazać, bo mimo zapewnień nie zostało posprzątane. Oczywiście nie tyczy się to terenu samego festiwalu, tylko po prostu terenów, które przylegały do tego festiwalu. A za te śmieci odpowiadają ludzie, którzy brali udział w tym festiwalu. Więcej nie będę już mówił. Zobaczcie sobie po prostu sami, jak to wygląda. Pokażę tylko mały wycinek jeziora, bo czas mnie dzisiaj trochę nagli. Tam też pełno śmieci. Koledzy ze straży w czasie trwania festiwalu byli nad jeziorem, upominali osoby, które tu obozowały, żeby przestrzegały czystości i zabrali ze sobą swoje śmieci. No i część osób się zastosowała do tego i rzeczywiście tam, gdzie były te osoby upominane, jest czysto, no ale to jest tylko mała część jeziora. Zdecydowanie na większej części jeziora jest syf. Liczymy na to, że ktoś to posprząta, bo to powinno być w gestii gminy. Patrzcie, worek. Zaraz będzie czysto. A do tego zaraz będzie czysto jest bardzo daleko. Pełno papieru z odchodami.
Także to pozostało po Pol and Rocku. Tutaj widać, że częściowo śmieci pozbierane w workach, więc jest o tyle dobrze, że jeżeli ktoś to szybko posprząta, zanim leśne zwierzęta rozrzucą po okolicy, to będzie czysto. Ale to jest tylko przy ścieżce. Natomiast jak się pójdzie brzegiem jeziora, tam widać, że nikomu się nie chciało już sprzątać tych śmieci. No, zwłaszcza takich niefajnych. Proszę bardzo, tutaj. O. Nawet buty zostawili. No tak, bo po co wracać do domu w butach, nie? A jezioro w Broczynie bardzo urokliwe. No to pokazałem Wam tylko mały fragment jeziora. Sami widzicie, jak to tutaj wygląda. Postaram się jeszcze nagrać z samochodu, jak to wygląda przy drodze. Tam co prawda widać, że worki są naszykowane do sprzątnięcia. A ile czasu będą tam przy tej drodze leżały? No tego nie wie nikt.